Witam serdecznie w kolejnej minutce, czyli króciutkim filmiku informacyjnym trwającym dokładnie sześćdziesiąt sekund. Jakiś czas temu zapowiadałem, że filmy z Zagrajmy będą wrzucane w weekendy. W chwili obecnej musi to niestety ulec zmianie. W tą sobotę nie będzie filmu, zaś w niedzielę zapraszam na finałowy odcinek z Tomb Raider Legenda. Co będzie dalej? W tym miesiącu już nie rozpoczniemy nowych serii. Planuję zamiast tego wrzucić trzy odcinki z programu Przypomnijmy sobie, które najprawdopodobniej pojawią się na moim kanale w każdą niedzielę po Tomb Raiderze. Zmiana ta jest spowodowana nauką do egzaminu. Jest szansa, choć nie gwarantuję, że nowe serie Zagrajmy pojawią się już po wakacjach. Natomiast jak często będę wrzucał, jeszcze zobaczymy. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało je zadawajcie w komentarzu. Dziękuję za wysłuchanie informacji, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam.